A ci, którzy już sobie nie poradzą, no, szukać pomocy u lokalnych hydraulików. Kompresor najprostszy, najzwyklejszy, nie musicie kupować nie wiadomo czego. Podłączyliśmy zawór spustowy. Tu Wam nikt za to głowy nie urwie, to nie są chemikalia. Nagminnie robią próby szczelności powietrzem, twierdząc, że wszystko jest w porządku i ok. Taka próba jest nieważna. Witam serdecznie na kolejnym filmie. Dziś zajmiemy się problemem opróżniania instalacji na zimę, a także pokażemy, jak prawidłowo powinna być napełniona instalacja. To będzie druga część prawidłowo napełnione, to będzie druga część jakby tego całego cyklu. Chcemy pokazać Wam, naszym klientom, a także osobom, które oglądają te filmy, a nie są naszymi klientami, przede wszystkim jak przygotować prawidłową instalację, odpowietrzyć ją i napełnić, a również, jeżeli będziecie mieli sytuacje takie, jak my bardzo często mamy też u nas na budowach, w czerwcu wykonana instalacja ogrzewania podłogowego, zalana, odpowietrzona, przygotowana do podłączenia, przedłuża się budowa, dochodzimy do okresu zimowego i nagle jest dylemat, czy spuszczać wodę z podłogówki, czy nie spuszczać. My, ponieważ obsługujemy kilkadziesiąt budów każdego roku, kilkanaście różnych inwestycji modernizacyjnych w ciągu miesiąca, więc jakby tej roboty jest naprawdę bardzo dużo, nie jesteśmy w stanie pojechać do każdego klienta i mu tą instalację opróżnić. Niejednokrotnie nie jest to jakby nasza wina, że ktoś nie zdążył z czymś tam w etapach budowy, więc jakby my jako firma nie jesteśmy zobowiązani do opróżniania takich instalacji, natomiast chcemy pokazać, jak to sobie zrobić samemu, dlatego że to nie jest jakaś wielka filozofia i liczymy na to, że jednak większość z Was sobie z tym samodzielnie poradzi, a ci, którzy już sobie nie poradzą, no, szukać pomocy u lokalnych hydraulików. Naszych klientów zapraszamy oczywiście do nas, będziemy próbować Wam tutaj też w naszym zakresie pomóc. Natomiast tak jak powtarzam, instalacja, jakby czynność jest bardzo prosta i dzisiaj to pokażę. W tej części filmu zajmiemy się opróżnianiem instalacji. Najpierw sobie ją opróżnimy za pomocą kompresora i sprężonego powietrza. Opróżnimy ją sobie do pompy, którą tutaj mamy. Będziemy opróżniać za pomocą kompresora. Kompresor najprostszy, najzwyklejszy, nie musicie kupować nie wiadomo czego. Tutaj jeszcze, jakbyś Przemku pokazał, mamy jeszcze mniejszy kompresorek 10-barowy, 5-litrowy, naprawdę niewielki, nawet podpisany Stanley, chociaż pewnie koło Stanleya nie stał. Natomiast to jest prosty marketowy kompresorek, więc każdy kompresor, który Wam poda jakieś ciśnienie powietrza większe niż te 3 bary, już jest wystarczający. Co będziemy jeszcze potrzebować do tego, żeby to zrzucić? Oczywiście my chcemy mieć tutaj higieniczne warunki, więc podłączyliśmy zawór spustowy z instalacji, podłączyliśmy sobie do pompy solarnej. Normalnie ten zawór spustowy podłączacie sobie wężykiem do kanalizacji, wylewacie to na zewnątrz, w zależności, jeżeli ktoś ma oczyszczalnię ścieków bądź jakiś zbiornik bezodpływowy, który musi opróżniać, no to zdecydowanie lepiej taką instalację opróżniać sobie gdzieś tam nawet na trawnik, bo to jest po prostu woda. Tu Wam nikt za to głowy nie urwie, to nie są chemikalia. Oczywiście ci, którzy stosują glikol nawet w niewielkim stężeniu, no musicie utylizować taki czynnik, jeżeli płuczecie instalację czy wyrywacie. Glikol jest agresywny dla środowiska, jest chyba że to glikol propylenowy, natomiast wątpię, że ktokolwiek taki wlewa do podłogówki. Czemu nie stosujemy glikolów? Będzie też na ten temat film, czemu my nie stosujemy glikolów w naszej instalacji i powiem Wam to dokładniej. Natomiast dzisiaj skupimy się tylko na samym jakby opróżnianiu tej instalacji. Normalnie w naszych rozdzielaczach, które my montujemy, są zawory spustowe, które są zakończone tradycyjnym przyłączem, złączem, przepraszam, chorą prawą ręką kręcę, więc będzie gorzej. Zwykłym złączem na węża zakładamy wąż ogrodowy, zaciskamy cybantem i oddajemy to do kanalizacji bądź do beczki, aby zutylizować czynnik grzewczy, bądź wylewujemy sobie tam pod rośliny. Nie ma to większego znaczenia. Oczywiście robimy to przy zaworze spustowym z instalacji. Kolejnym krokiem, który musimy tutaj, przepraszam, nie krokiem, tylko kolejnym zestawem, który musimy się uzbroić, jeżeli opróżniamy taką instalację, jest to najprostszy wężyk, w naszym przypadku pół cala na 3/4, dlatego że te 3/4 my mamy tutaj. Zwykły wężyk, w tym przypadku 40 cm, wężyk igielitowy w oplocie, możecie go kupić w każdym markecie budowlanym. I specjalna redukcja z gwintem. Tu jest gwint, który nakręcamy sobie wężyk, a druga strona jest to typowe przyłącze kompresorowe. Jak widzicie, sobie podłączyliśmy. Teraz troszkę nas tu zadymiło z węża. Podłączymy sobie na tym wężyku, podłączymy sobie ten układ. Nie podpinamy go na razie, podepniemy go w momencie, żeby tu nam nie biło niepotrzebnie powietrza. Podłączymy go sobie, nie chcę zakręcać tutaj na tym zaworku, podłączymy sobie to za chwilkę. Kolejna czynność, którą powinniśmy teraz wykonać, jeżeli mamy już przygotowany odpływ tej wody do kanalizacji, do zbiornika jakkolwiek i mamy przygotowany już możliwość wpięcia się z kompresorem. Jak widzicie, zwykła złączka z marketu budowlanego, ta złączka kosztowała mnie chyba, nie pamiętam, 6 zł. Wężyk parę złotych też kosztuje, więc w niewielkich kosztach 20 zł kompresor od sąsiada pożyczyć, jeżeli nie macie.
I to już jest kompletny zestaw do opróżniania instalacji. Oczywiście na chwilę obecną zawory zamknięte. Co teraz musimy zrobić prawidłowo, żeby nie zapowietrzyć sobie tego układu od strony kotłowni, od strony pompy ciepła? Oczywiście pompa ciepła wyłączona, tak żeby pompy obiegowe nie pracowały. Jak widzicie, przepływów nie wskazuje nam fiolka, więc możemy spokojnie sobie to zamykać. Jeżeli zawory Wam ciężko będą chodziły, tak jak w tym przypadku, możecie się posłużyć tutaj jakimś kluczem, pomóc sobie, przepraszam, w drugą stronę. O, chociażby ruszyć nawet kawałek, to wtedy on już później będzie szedł w miarę luźno. My te zawory dosyć często odkręcamy, zakręcamy, więc jakby one u nas w miarę fajnie pracują, natomiast po kilku latach możecie mieć problem z tym, żeby ten zawór zakręcić. Co musimy robić dalej? My sobie będziemy płukać pętlę garaż, opróżniać, w zasadzie nie płukać, opróżniać pętlę garaż, więc co musimy zrobić? Zamknąć wszystkie pętle i tą robimy sobie na dolnej belce tymi zaworami. Oczywiście dobrze by było, żebyście sobie spisali, jakie były przepływy przy pracującej pompie. Też na tych fiolkach są wskaźniki, więc dobrze byłoby sobie wskaźnik ustawić na przepływie, który przy pracującej pompie biegowej Wam pokazuje, żebyście wiedzieli, do czego wrócić. My będziemy sobie to z projektu z powrotem wracać do projektu i sobie to poustawiamy tak, jak tu projekt mówi, więc jakby nie muszę robić sobie zdjęcia wcześniej. I to sobie zakręcamy wszystkie, zakręcamy sobie również te górne fiolki i tu będzie trochę szło szybciej. Szybciej na filmie, dla mnie trochę dłużej. Ja tutaj każdy sobie robię po takim ruchu, dlatego że te pierwsze ruchy są gorsze. Gdzieś tam przystanę, to może być.
Uff, mamy zamknięte te zawory. Trochę to czasu schodzi, ale będzie dobrze. Ok, mamy zamknięte zawory, więc co my możemy teraz zrobić? Kompresor zapewne nam się włączy, pewnie trochę narobi hałasu, jak to podłączymy, ale idziemy. Otwieramy sobie zawór upustowy. Teraz możemy sobie otworzyć tą pętlę. Już było, nie wiem czy na filmie będzie to słychać, ale już było słychać tam, co tam się dzieje. I teraz tak, podłączamy sobie teraz ten kompresorek i dopiero jak podłączymy kompresor, to otworzymy sobie ten zawór spustowy, pierwszy, po to, żeby nam nie cofnęło do kompresora tej wody, tylko jednak kompresor już swoim ciśnieniem wysokim, skądinąd 10 bar. Może ja jednak je trochę tu ograniczę wyjściowo, zaraz zobaczę, ile tak naprawdę tu idzie, żeby też nie przesadzić i nie wywalić czegoś. Ok, możemy puszczać. Pokażmy może Przemku, będzie sobie za chwilkę woda wylatywała. I w ten sposób upuszczamy sobie, opróżniamy sobie jedną pętlę. Do kiedy? Do momentu, kiedy tak naprawdę zacznie nam lecieć tu już powietrze, a nie woda. Swoją drogą będzie można zobaczyć kolor wody, jakość tej wody. Ok. Co mamy? Leci już tam powietrze, jeszcze coś tam troszkę pryzga, co może się zdarzyć. Zamykamy. Ok, mamy zamknięte. Jeszcze część tego ciśnienia tam będzie wypychało. Co się stało? Zobaczcie. Nalaliśmy 15 litrów. Mamy 30-litrowy baniak, jesteśmy mniej więcej w połowie, mamy gdzieś około 15 litrów wody z układu grzewczego wylanego za pomocą kompresora. Jak widzicie, nie jest to rzecz wcale trudna. Mamy odcięte. Ja zaraz po zamknięciu tego zaworu od razu sobie tu rozpinam, żeby kompresor mi nie nabijał na ten wężyk, dlatego że tak naprawdę te wężyki są testowane tam są 12-barowe, nie chcielibyśmy go w żaden sposób uszkodzić, też być może to ciśnienie nabiłoby wyższe. I tak dokonujemy sobie opróżnienia pętla po pętli, pętla po pętli. Tą pętlę, którą opróżniliśmy, również zamykamy i otwieramy znowu następną pętlę. I tak będziemy sobie działać. Będziemy sobie, przepraszam na chwilkę, ja tylko Odeślę. I w ten sposób będziemy sobie działać pętla za pętlą, pętla za pętlą i tak będziecie mieli przygotowaną instalację do zimy, opróżnioną, oczywiście po próbie szczelności, po nabiciu, po nalaniu betonem. Co w sytuacji, kiedy mamy już ten okres zimowy, gdzie te temperatury są bliskie zera, bądź już spadają poniżej tego zera, a my musimy jakby zamknąć tą podłogówkę, wykonać próbę szczelności. Wtedy prawo pozwala nam wykonać próbę szczelności powietrzem. Oczywiście wykonuje się to zgodnie z normą, czyli niższe ciśnienie i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest ryzyko zamarznięcia tej wody w instalacji w krótkim okresie czasu, czyli już mamy te temperatury minusowe, bądź zero w ciągu dnia i w nocy może nam spaść, nie mamy możliwości tego opróżnienia. I rozporządzenie mówi wyraźnie, jest to próba, którą należy powtórzyć wodą również później. I niestety to, z czym się spotykamy nagminnie bardzo często, firmy wykonawcze, które robią taką instalację pod ogrzewanie podłogowego, nagminnie robią próby szczelności powietrzem, twierdząc, że wszystko jest w porządku i ok. Szanowni użytkownicy domów jednorodzinnych, inwestorzy, klienci, taka próba jest nieważna. I to też mówię do instalatorów, którzy taką próbę wykonują, nawet jeżeli macie papier i podpis od klienta, a temperatura bądź nie było przesłanek do tego, żeby wykonać tą próbę szczelności powietrzem, niestety taka próba szczelności będzie nieważna. Jeżeli pójdziecie do sądu czy coś, biegły sądowy Wam to odrzuci, więc dla własnego bezpieczeństwa zacznijcie wykonywać tak, jak to się robi zgodnie z normą, a użytkowników i klientów uczulamy, żeby nie dać się robić balona i żeby próba szczelności była przeprowadzona, dlatego że próba szczelności musi być przeprowadzona, jeżeli chodzi o instalację grzewczą, w ciśnieniu 6 barów wodą i pozostawioną do zalania ogrzewania podłogowego 3 barami. Jeżeli mamy sytuację, że nam może zamarznąć, że musimy częściowo zalać tą posadzkę, możemy zrobić próbę szczelności wodą, powietrzem. Natomiast tak jak mówię, ta próba powinna być również powtórzona. I my przy próbie szczelności, przy protokole próby szczelności powietrzem też zostawiamy taką adnotację klientowi, że taką próbę należy niezwłocznie powtórzyć w sytuacji, kiedy warunki pogodowe się zmienią, bądź te warunki, które nam tam decydowały o tym, że nie możemy w danym momencie użyć wody na instalację. Każda inna próba szczelności jest nieważna, więc no, przestrzegam przed tym naciągaczami, którym się nie chce dostarczyć wody na budowę, bądź nie wiedzą, jak to zrobić. Zapraszam na drugą część filmu, w którym dowiecie się, w jaki sposób prawidłowo napełnia się instalację wody w ogrzewaniu podłogowym i jak powinna być prawidłowo przeprowadzona proces napełniania instalacji, odpowietrzania. No i też pokażemy tą próbę szczelności. Oczywiście przeprowadzimy ją w sposób uproszczony, pokażemy Wam tylko, jak to wygląda, tak abyście wiedzieli, czy instalator, który Wam to zrobił, zrobił to poprawnie.
Jeszcze jedna rzecz, przy próbie szczelności musicie być Wy, najlepiej, żeby był Wasz kierownik branży sanitarnej, nie kierownik budowy, dlatego że kierownicy budowy nie mają uprawnień sanitarnych i mogą nie znać tych przepisów, o których ja teraz mówię, więc kierownik branży sanitarnej najlepiej jakby był przy takim odbiorze. Wówczas Wy, nie wiedząc, co tak naprawdę prawidłowo się robi, możecie mieć pewność tego, że jest zrobione to w sposób prawidłowy. Protokół z próby szczelności powinniście mieć, zachować do swojego budynku, chociażby do ubezpieczenia budynku. Taki protokół musi zawierać Wasz podpis, podpis instalatora, który to zrobił, najlepiej jakby tam jeszcze by widniał podpis uprawnionego kierownika. Musi zawierać temperaturę otoczenia, musi zawierać medium próby, musi zawierać rodzaj wykrywacza, którym jest sprawdzane, jakiś manometr z odpowiednią skalą, adres Waszej budowy i precyzyjne dane firmy, która to wykonywała. I wtedy wykonujemy 3 próby wstępne, każda może trwać po 30 minut i próba główna dwugodzinna i po tym, po sprawdzeniu wizualnym i sprawdzeniu odczytów na manometrach, dopiero uznaje się próbę za wykonaną prawidłowo i taka próba z tak dokumentem tym, który zawiera te dane, dopiero daje Wam możliwość na przykład uzyskania odszkodowania w przypadku, jeżeli coś się zalało. Jeżeli macie sytuację, ja wiem, że się zdarzają tak, że dostajecie protokół odbioru technicznego, protokół próby szczelności od instalatora, bo on to zrobił wczoraj, przez niego podpisany z jakimiś tam wypisanymi rzeczami, ten protokół się nigdzie nie będzie honorowany, tak naprawdę. Więc to jest tylko papier, którym można sobie stół podeprzeć, żeby się nie kiwał, tak na dobrą sprawę, a wracajcie do kierowników, inspektorów nadzoru budowlanych, niech oni Wam powiedzą, z branży sanitarnej oczywiście, niech oni Wam powiedzą dokładnie, jak wygląda ścieżka, bądź poszukajcie, poczytajcie. My zrobimy, podlinkujemy odnośnik do strony, która Wam pokaże, jak powinna być prawidłowo przeprowadzona próba szczelności i wszystkie związane z nią mankamenty. Zapraszam na drugą część filmu, zapraszam do subskrypcji kanału i jeżeli podoba Wam się ten film, będzie dla Was przydatny, dajcie łapkę w górę, działamy dalej.